Dziś przyjrzymy się bliżej jednemu z chyba najbardziej intrygujących przedmiotów w historii chrześcijaństwa. Mówię o bezszwowej szacie Jezusa.
Tak. To fascynujący temat. Relikwia owiana tajemnicą.
Korzystamy dzisiaj z tekstu Bezszwowa szata Jezusa, relikwia i tajemnica. Spróbujemy prześledzić jej historię, możliwe miejsca przechowywania, no i oczywiście znaczenie.
Właśnie.
Zacznijmy może od samego źródła. Ewangelia Jana, scena pod krzyżem. Żołnierze dzielą szaty Jezusa, ale zostaje tunika.
Tak, Jan pisze. Wzięli też tunikę, która jednak nie była szyta, lecz cała tkana od góry do dołu.
I tu kluczowe. Nie rozdzierajmy jej, ale rzućmy o nią losy. I właśnie ta tunika, ta nieszyta, bezszwowa, rozpala wyobraźnię od wieków. Co w niej było aż tak specjalnego? Poza tym, że należało do Jezusa oczywiście.
No właśnie, ta technika wykonania, tkana w całości bez żadnych szwów, to było coś naprawdę, naprawdę rzadkiego w tamtych czasach.
Aż tak.
Tak, wymagało to ogromnej wprawy i specjalnych krosien. Co ciekawe, istnieje pewne powiązanie z tradycją żydowską.
To znaczy?
Szaty arcykapłana w świątyni jerozolimskiej też miały być bezszwowe. Niektórzy widzą w tym, wiesz, pewną symbolikę.
Że Jezus jako nowy, najwyższy kapłan?
Dokładnie, że ta szata symbolizowała jego doskonałe, niepodzielne kapłaństwo, jakby sama forma już niosła treść.
Fascynujące.
Dobrze, ale co się stało z tą tuniką po ukrzyżowaniu? Tutaj chyba historia robi się bardziej mglista.
Oj tak, zaczynają się tradycje, legendy, często ze sobą sprzeczne. Nie mamy pewności, ale są miejsca, które roszczą sobie prawo do jej posiadania.
Główne to chyba Trewir w Niemczech.
Zgadza się. Trewir, tam legenda wiąże szatę ze świętą Heleną, matką cesarza Konstantyny, tą słynną odkrywczynią relikwiów. Miała ją znaleźć w Ziemi Świętej w IV wieku i przywieźć właśnie do Trewiru.
Tak mówi tradycja. Szata jest przechowywana w tamtejszej katedrze, pokazywana niezwykle rzadko. Ostatnio chyba w 2012 roku.
Ale jak z dowodami historycznymi? Są jakieś twarde fakty na poparcie tej wersji?
No właśnie, tu jest problem. Mamy silną, wielowiekową tradycję, kult, ale wczesne źródła historyczne milczą na ten temat. Pierwsze wzmianki o szacie w Trewirze pojawiają się znacznie, znacznie później.
Czyli piękna legenda, ale historycznie <laughs> niepewna. A drugie znane miejsce?
Argenteuil, pod Paryżem we Francji.
Argenteuil.
Tam z kolei tradycja jest późniejsza, tak? Mówi o Karolu Wielkim.
Tak, VIII wiek. Karol Wielki miał otrzymać tunikę jako dar, może od cesarzowej bizantyjskiej Ireny, i przekazać ją klasztorowi benedyktynów w Argenteuil.
Ej, co ciekawe, tutaj chyba wkracza już trochę nauki. Były jakieś badania.
Tak, w XX wieku przeprowadzono analizy tej tkaniny z Argentyli i wyniki są, no, co najmniej intrygujące.
Co ustalono?
Po pierwsze, materiał pochodzi z Bliskiego Wschodu. Po drugie, datowanie radiowęglowe, choć z pewnym marginesem błędów, wskazuje potencjalnie na pierwszy wiek naszej ery.
Czyli czasy Jezusa. To już coś.
Dokładnie. A co chyba najbardziej elektryzujące, znaleziono na niej ślady krwi. Krwi grupy AB.
Czekaj, AB to ta sama grupa krwi, którą zidentyfikowano na całunie turyńskim?
Właśnie. I także na Sudarium z Oviedo. To połączenie jest naprawdę zastanawiające. Oczywiście to wciąż nie jest ostateczny dowód autentyczności, ale daje do myślenia, prawda?
Niesamowite. A czy są jeszcze jakieś inne miejsca, fragmenty?
Tak, wspomina się o mniejszych fragmentach przechowywanych w różnych miejscach, na przykład w Watykanie czy w Hiszpanii. Ale Trewir i Argenteuil to te dwa główne ośrodki.
Dobrze, to przy tylu roszczeniach, różnych tradycjach, badaniach dających niejednoznaczne wyniki, jak w ogóle podejść do autentyczności? Czy nauka może tu coś definitywnie stwierdzić?
No cóż, na obecnym etapie nauka nie potwierdziła autentyczności ani relikwii z Trewiru, ani tej z Argenteuil. Mamy poszlaki, mamy tradycję, ale brakuje tego, co nazwalibyśmy naukowym dowodem.
Czyli pozostaje sfera wiary?
W dużej mierze tak. To jest ten dylemat. Co jest ważniejsze? Materialny dowód czy siła wielowiekowej tradycji i wiary? Dla wielu ludzi sama myśl, że tak delikatna tkanina mogła przetrwać 2000 lat, jest już znakiem, cudem.
I w sumie wiemy, że starożytne tkaniny mogą przetrwać. Wspomniałeś całun, sudarium.
Tak, to możliwe. Ale w przypadku bezszwowej szaty pytanie o jej fizyczną autentyczność wciąż pozostaje otwarte. To tajemnica.
Skoro więc ta fizyczna strona jest tak niepewna, może skupmy się na tym, co ta szata znaczy. Jakie jest jej znaczenie symboliczne, teologiczne?
Jest ono bardzo bogate. Już wspominaliśmy o tym możliwym nawiązaniu do kapłaństwa Chrystusa. Ale jest też inny, bardzo ważny wątek.
I jaki?
Jedność Kościoła. Już w III wieku święty Cyprian z Kartaginy pisał o tej nierozdartej przez żołnierzy tunice jako o symbolu jedności Kościoła Chrystusowego. Kościoła, który nie powinien być dzielony.
Czyli ta niepodzielna szata jako metafora niepodzielnego Kościoła. Piękne.
Dokładnie. To bardzo mocny symbol, zwłaszcza w kontekście późniejszych podziałów w chrześcijaństwie. Ponadto szata symbolizuje też pewną duchową integralność samego Chrystusa.
W jakim sensie?
W przeciwieństwie do tych wierzchnich szat, które żołnierze podzielili między siebie, ta wewnętrzna tunika pozostała nietknięta, cała. Odczytywano to jako znak jego nienaruszonej boskoludzkiej natury, jego doskonałej ofiary.
Podsumujmy więc. Mamy relikwię z bardzo mocnymi korzeniami w Ewangelii. Jej fizyczne losy giną gdzieś w mrokach historii, tworząc legendy.
Tak, główne miejsca kultu to Trewir i Argenteuil. Każde z własną tradycją, swoimi argumentami. Historia miesza się tu z wiarą, a naukowe poszlachy, no cóż, pozostają poszlakami.
Autentyczność niepotwierdzona.
Niepotwierdzona. I to wpisuje bezszwową szatę w szerszy kontekst wielu innych relikwii, gdzie wiara i tradycja odgrywają kluczową rolę, często większą niż materialne dowody.
To prawda.
I może warto na koniec zostawić takie pytanie otwarte. Niezależnie od tego, czy jakikolwiek fizyczny fragment tej szaty przetrwał, jak sama idea czegoś niepodzielnego, bezszwowego, integralnego rezonuje dzisiaj?
W świecie tak bardzo podzielonym.
No właśnie. Czy ta koncepcja jedności, całości może być dla nas inspiracją? Nie tylko w wymiarze religijnym, ale tak po prostu w życiu, w relacjach, w społeczeństwie. Może to jest najważniejsze dziedzictwo tej tajemniczej tuniki.
Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i oczywiście jeśli podobają Ci się takie historie, a będę ich zamieszczał tutaj zdecydowanie więcej, to oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, byś była na bieżąco. Daj też znać w komentarzu, co myślisz o bezszwowej szacie Jezusa. Na pewno niejednokrotnie słyszałeś o tym w Ewangelii, która była czytana w kościele, bądź samemu być może czytasz Ewangelię. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i widzimy się, czy słyszymy w następnym odcinku związanym z duchowością, ale nie tylko.